Witajcie widzowie w kolejnym odcinku. Ja jako oaza spokoju, bo nagrywamy to już drugi raz, bo wcale nam się nie zbagował Roblox.
Teraz ja zacznę.
I dobra. Przechodzimy to.
I siema, siemaneczko, z tej strony Rysiowski, witam was w nowym filmiku na moim kanale. Dzisiaj idziemy do Roomsów.
A, no właśnie, no mieliśmy iść do Roomsów, no obiecałem w tamtym odcinku, do którego serdecznie zapraszam, trwa 3 minuty, bo jest tak nudny i że tak tyle wyciąłem, nie?
Próbujemy.
Nie, żartuję, może jakieś 6, 7, zaraz sprawdzę. Jeszcze go w ogóle nie wrzuciłem w tym problem. Ale może jutro, zależy kiedy będzie ten film, nie wiem. Dobra, no to idziemy, czy O Jezus, sorry. Dołączasz do mnie? No. Jakbym bekał, to ogólnie nie przepraszam. Znaczy, co?
Znaczy,
Cześć, królik. Cześć, królik. Dziebe, dziebe, dziebe. Idźcie do mnie się popsitulać. Ja jakby nagrywam film, nie? Ja ci teraz nie mogę miziać. Ale mogę cię stopą tak trochę pomiziać. Łodzia, ty lubisz stopą chyba. No, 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 no. Jak macie jakieś zwierzątko, widzowie, to napiszcie w komentarzu Bogdan. Albo Rysiowski, bo Rysiowski to jakaś świnia, <laughs> ale świnia to zwierzę.
To było niemiłe, to było bardzo niemiłe.
Nie mogę. Jezu. Nie obrażaj się. Wróć. I tak, no to nasz dzielny podróżnik.
Dobra, tutaj zrobimy krótkie cięcie, nara.
Demo. Dobra widzowie, ja też zrobię krótkie cięcie. Mam nadzieję, że żart się podobał. Napiszcie w komentarzu Rysiowski. Przypnę wam serduszko. No i widzimy się po krótkim cięciu. Znaczy co? Obrazy? Nie, myślałem, że obraz. Szafa. Oj, nawet nie było żadnych kartek. Czekaj. Najpierw w lewo. Potem w prawo. Nic nie jedzie. Coś jedzie, ruszaj żwało.
Masz wytrychy?
Dwa. Zawsze kupuję.
Dobra.
I ja kupię ekościany
To ty zostań.
Nie wytrychy, albo co najmniej zostaw jednego wytrycha.
Klucz.
Będziemy, ej, trzeba teraz tak, żeby nie zanudzić, o czym możemy gadać?
Znaczy co? <laughs> O takim fajnym YouTubie 2.0, który nie opiera się na czerwonym kolorze, tylko bardziej na pomarańczowym, wyblakłym. Teraz ja idę. <laughs> Nie wyjdę.
Biorę górę.
Ej, nie no czemu? Ty otworzyłeś skrzynkę pay to win. No to świetnie, dobrze, dobrze, że zabrałem świeczkę, bo naprawdę teraz się tak przyda, nie? <coughs> Kurde.
Ej, ej. Masz.
No dajesz.
Wiem, że wziąłeś. Na łóżku był.
<coughs> Bu.
Panie Batman.
No otwieraj to, bo zanudzasz na filmie. Najpierw mówisz, że nie chcesz zanurzać, a potem tylko przeciągasz. Bo co, żeby reklamy były, to nara. Ja tutaj...
Nie, nie ma reklam. Bo ja nie biorę współpracy z innymi reklamami.
A jeszcze zapomniałem. Dziękuję za kolejnych subskrybentów i za to. O Jezus, czekaj. No, nowy to pokój, bo tu są oczka. Ewidentnie jedzie.
Wiem, słyszę spokojnie słyszę.
No i chciałem podziękować, bo kolejnych subskrybentów tam zyskałem i ten film, znaczy
Nie widzę cię, widzę się.
poprzedni film miał aż 6 łapek w górę i to jest dla mnie dużo. Więc dziękuję bardzo. Czekajcie chwilę, widzowie.
Okej.
Świeci się normalnie. I znowu jedzie, nie?
Ile masz wytrychów?
2.
Dobra, to może się
No i cały czas właśnie, bo ta seria drąży i drąży, już dużo odcinków nad tego jasno. Znaczy dużo, no dużo to nawet nie, ale no.
Seria z Doorsów?
Nawet mają dużo wyświetleń i podobają wam się, bo łapki w górę też tam rosną. I teraz będzie żebranie o łapki, ale w taki sposób, że jeśli pod tym filmem będzie jedna łapka w górę, to dopiero wtedy nagrywamy kolejną część.
O,
Znaczy nie część, tylko kolejny film.
też tak. Nie też tak jest.
Nie, bo u ciebie nigdy nikt nie wbije. <laughs> No chyba, że ja wbiję i się zostawię, <laughs> żeby był kolejny film.
Jesteś niemiły dla mnie.
Nie no, żartuję. Przecież naprawdę...
Oj, oj, oj. Dobra, no to to będzie cięcie. Chyba? Nie wiem, ja nie mam klucza. Dobrze, koniec cięcia. Zlutowaliśmy, oczywiście nic nie było. Oj! Chyba mrugnęło.
Mrugnęło.
Chyba mrugnęło, wiesz? Jedzie. Akurat jak odszedłem od szafy, wiesz? Tam się świeciło, więc tu idziemy. A, nie. Uuu, dwie skrzynki. A, to wszystko dla mnie. Plasterek tam był. <coughs> Przepraszam. Mam kaszelek, no bo ja lekko chory jestem. Zostawcie dla mnie łapkę w górę. <laughs> Teraz kolejne żeberanie, nie?
Zgubiłem się.
Ej, nie no, ale no wprost idziesz.
Zgubiłem się, zgubiłem się, nie wiem, gdzie ty jesteś. Zgubiłem się.
A ja też nie wiem, gdzie ja jestem.
O.
<laughs>
<laughs>
No ale naprawdę nie żartowałem z tym, że jeżeli pod tym filmem będzie jedna łapka w górę, nagrywamy kolejny film. Bo no, podoba wam się ta seria i wierzę, że dobijecie pod tym filmem tą jedną łapkę w górę.
Biorę górę.
A tu jest góra?
Jest, latarka.
Jaki to jest pokój? Aha, to jest ten pokój. A czemu zabrałeś górę i totalnie wszystko zlutowałeś? Mówiliśmy, że tylko bierzesz górę.
Boże! Sorry, zapomniałem. Właśnie zdaję sprawę, że rzeczywiście zgubiłem.
Nie no, świetnie.
Będzie jechać. Ci będzie jechać.
Chyba będzie. Mam klucz jakby co.
Myliłem się. Dobra, to będzie takie krótkie cięcie, nara.
No, no, no. Ej, naprawdę, myślałem, że będzie jechać.
Też.
Tak mrugnęło bardzo dużo.
O Boże.
Czekaj, ja idę do kolejnego pokoju już. No i kolejny, o to już będzie odcięciowanie, wiesz?
Tutaj wypada. Dobra.
Nie, do szafy? Bo chyba będzie jechać. Czekaj, nie idź, nie idź!
Ale ja zginę.
Nie jedzie.
No, ja zginę jakby.
Dobra.
Lepiej pójść, to lepiej pójść.
Dobra.
Czemu mnie tak wywala na prawo, naprawdę, to mnie tak wkurza.
Chodź,
Po prostu
no teraz, bo wcześniej to wywalało na przykład, nie wiem, obok, obok. Teraz to w ogóle wywala mega daleko, prosto.
mega daleko i tak w prawo. To mega mnie wkurza.
O! To mega wkurza. Prosto.
Chyba cały czas prosto, wiesz?
No było dwa razy prosto. No, Essa z tobą, tej GL bym zatańczył, ale nie mogę. Dobra, to będzie takie cięcie do 50.
39. Do 50 cięcia.
Nara.
No, widzimy się po przerwie. Było cięcie. No, to widzimy się po krótkim cięciu.
Siema, siema wszystkim.
<laughs> W razie co, masz jeden wytrych, bo mi się wydaje, że ten.
Krótkim.
Że jednak potrzeba ten.
Ja mam jeden wytrych.
Od razu kucaj. I ty na lewo, ja na prawo.
Piąteczkę. Czekam, aż pójdzie na górę.
Zawsze się lekko stresuję w tej bibliotece, że umrę, bo mi się nie będzie chciało później tu przychodzić.
Ja wręcz się trzęsę czasami.
No, czasami tak. W sensie, ja mam takie... No serio? Jak tak do mnie idzie idealnie, to no kurde, serio? Tylko, że kurde to tak bardziej, wiesz, że tak bardziej brzydko, nie?
No rozumiem.
Ale oczywiście w głowie, nie na głos, więc się nie liczy.
Dobra.
Ej, dużo już mamy.
8, 8, nie wiem, 0, 9 i nie wiem.
Ja mam 4. Ja zawsze na nie wiem mówię coś. Jest... 8 coś, 0, 9 coś.
Dobra, w miejscu.
8 coś, 0, 9 coś, okej. X i kółko. 8 coś, 0, 9 coś. Nie, no on się wraca. Dobra, nie, dobra, ja nie będę tak tryhardował, bo to się kończy ostatecznie źle.
Idę jeszcze do biurka. Ja muszę się.
8, 8 coś, 0, 9 coś, tak?
No.
8 coś, 0, 9... 8, 8, 0, 9 coś. 8, 8, 0, 9 coś.
Ja do ciebie pójdę, jak on będzie daleko.
8, 8, 0, 9 coś. Wiesz, nie idź, bo ja nie wiem, czy to będzie ostatnia książka bez sensu.
Idę do ciebie. Idę do ciebie.
8 coś, 0. No, ostatnia książka jest na dole. 8 co? 8, 8, 0, 9 coś. 8, 8, 0, 9 coś.
8, 8, 0, 9, coś. Oczywiście ja idę na dół, nie?
No ja pamiętam, że ja się mega cykam, jak zrobiłem bibliotekę.
<laughs> Kieruję ci grę tutaj. Możesz powiedzieć.
No wiem, misiaczku.
8, 8 coś, 0, 9 coś. 0, 9 coś, 8 co, 8, 8, 0, 9 coś, już mi się myli. 8, 8, 0, 9 coś. 8, 8, 0, 9 coś, okej.
Ja idę na górę.
Biegnij! Leć! Adaś, leć!
On idzie do ciebie.
Chyba sobie jaja robisz. Zostaw mnie. Czemu tu idzie? Nie, nie idzie, dobra. Czasami tu szedł, idziesz, raz tu poszedł i się teraz stresuje.
Idę na górę po górę.
To, że świetnie zlutował to lewo.
Serio?
To, że świetnie zlutował to lewo. Jeden było.
Serio? To coś było? Mamy cały kod chyba. Tak, mamy cały kod.
Tak. 8, 8, 0, 9, 1.
8, 8, 0.
Powiedz, jak będzie daleko na dole.
Właśnie wiem, też patrzę na to. Też właśnie chcę mega wejść na górę. Ja bym nie wchodził, bo on jest...
Jestem na górze. Ja wszedłem. 8, 8, 0, 9, 1. Czekam na ciebie.
Dobra, to skoro mi nie pójdziesz.
No musisz tu wejść, bo on teraz jest szybszy. Musisz szybko tu wejść. 8, 8, 0, 9, 1.
Nie pójdziesz do mnie, please, nie pójdź do mnie. Nie! Ale go ominąłem!
Jakby szedł do ciebie, to ja go zaagruję na górę.
Zagruj go! Bo dobra, czekaj, nie musisz.
Czekaj, jak on zejdzie na dół, to na spokojnie. Okej. 8, 8, 0, 9,
Idzie tu chyba.
1.
Dobra.
Dobrze? Dobrze.
Nie ma krucka, nie ma krucka, nie ma krucka.
Skąd wiesz? Jeszcze nie wyłożył.
No zobacz. Nie ma krucka.
Czekaj.
Wiesz skąd rozpoznaję? Bo zobacz, że zobacz.
Co? A żółte jest! Zawsze jest żółte, jak jest krucek.
Tak, no właśnie. Wezmę se tapsy.
Dobra, ja jedne tapsy mam. Tam nie zapiliszki tylko nie bierz, bo tam wiesz. Dam se to. Jeszcze jeden ten.
Masz tego pizza.
5, 3, teraz żeby tu nie umrzeć.
No, to jest najważniejsze.
5, 4.
Dobra. 5, 4, 5, 5.
5, 5.
Słabo.
5-6, idziemy do 5-6, ale dobra.
5, 6, świeć mi.
5-7, idziemy do 5-7, jest zmyłka.
5, 7 jest.
Jedzie!
Aha, ja dedam.
Ja też. Kolejny raz jedzie bez Nie gram w tą grę.
Ale to na pewno, to jakby to jest bug gry, bo co, mrugnęło, gdy nie świeciły się światła?
Nie, dobra, ja gram, widzowie, wasz to będzie odcinek, bo ja nie wytrzymuję po prostu z tymi doorsami.
Nie, dobra, ja to wrzucam, ale powiem, że to jest błąd gry. Ja napiszę w komentarzu, że nie udało się dojść do rumsu przez błąd gry, bo no powinno mrugnąć, no przysięgam, że nie mrugnęło.
Dobra, no. Ja też tak filmy zostawiacie, nara. Ja nie gram w tą grę, jak to są takie bugi.
Dobra. Prawda, nie chce mi się. Może w kolejnym odcinku się uda, byliśmy blisko, ale oczywiście gra postanowiła nam wszystko zepsuć. O Jezu. No i cześć!